Idę. Idę, idę. Spróbuj zaplantować chociaż.
Kuchnia, dwóch.
Oh my god.
Side już.
Ten jest... Paka na kuchnię tak trochę.
Polscy koszykarze be like.
Nie, no czemu ty mnie wyzywasz, kurwa? No co mam ci zrobić? Nie strzelam w tym meczu, no kurwa!
Nie! Nie, nie o to chodzi. To śmiesznie wyglądało, jak tak celowałeś z tego najda.
Pierdolę.
Polscy koszykarze be like.
Nie mogę nic zrobić, kurwa.
Nie no, piekło, spokojnie. Polscy. Ja pierdolę. Rodzinka kropka P L na A to rodzinka kropka P L, tego nie lubisz.
Ja idę, ja idę, ja idę. No, no to co, ja idę.
Będzie chciał pewnie.